Szósteczki, czyli moja osobowość. Ja jestem lojalistką W siedem, czyli ze skrzydłem entuzjasty, sześć W siedem. I to są strażnicy wartości. Czasami mówi się też na lojalistę sceptyk albo w ogóle strażnik, bo chodzi o to, że lojaliści mają bardzo dużo takich swoich zasad. Na przykład jak byłam młodsza, to uważałam, że jak ktoś się do mnie nie odzywa przez tydzień czy dwa, to już nie mogę nazwać go przyjacielem. I to była taka zasada. Albo nie wiem, denerwowałam się, jak ludzie się spóźniali gdzieś, bo jest zasada, że trzeba się nie spóźniać. Szóstki mają bardzo silne pragnienie bezpieczeństwa. Jesteśmy osobami lojalnymi, ale też w niezdrowych aspektach możemy być bardzo ostrożni. Mamy taką traumę niebezpieczeństwa, czyli że świat jest w jakiś sposób niebezpieczny i że my nie mamy tego bezpieczeństwa i potrzebujemy czegoś z zewnątrz, żeby to bezpieczeństwo uzyskać. I właśnie z tego takiego pragnienia bezpieczeństwa wynika to, że często szóstki chcą przewodnictwa, czyli żeby ktoś im powiedział, jak żyć, żeby ktoś ich pokierował, żeby mieć jakiegoś takiego lidera. Dlatego często na przykład szóstki wchodzą sobie w relacje z trójkami albo z ósemkami, bo to są tacy liderzy. I to może być zarówno zdrowe, jak i niezdrowe.